Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj premiera na polskim YouTubie kolekcji Topps Champions League sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Popatrzcie, udało się załatwić, zakupić w niemieckim sklepie stacjonarnym produkty z najnowszej kolekcji Toppsa. Mam tutaj dwa zestawy startowe, dwa multipaki, cztery blisterki i dwa display boxy. Moi kochani, nie wiem, czy ta kolekcja w Niemczech wyszła wczoraj, czy dzisiaj. W każdym bądź razie, przejeżdżając obok sklepu, gdzie zawsze kupuję produkty karciane, pomyślałem, wejdę, zobaczę, może coś będzie. No i udało się. Na półkach leżały właśnie produkty z Toppsa, z Champions League. No i nie będziemy na tym odcinku nic otwierać, bo chciałbym to zrobić, e, gdzie kamera będzie z góry i będziemy mogli na spokojnie każdą kartę sobie e, oglądać i e, sprawdzać, jak to wygląda e, w tym roku. Ale chciałbym e, na tym odcinku po kolei każdy produkt omówić, ile kosztuje, co w środku jest i e, jak to ogólnie wygląda. Zaczynamy ze starter packiem. Są to produkty niemieckie, przypominam. I mamy tutaj w takim zestawie startowym dwie ekskluzywne złote karty limitowane. To jest pierwsza sprawa. Do tego dwie paczuszki, cztery karty taktyczne. Mamy checklista. Mamy checklistę z trzydziestoma dwoma stronicami, czyli no chyba chodzi o album. I planszę do gry. Na starter packu mamy Bruno Fernandesa, Aguero, Kimmicha, Haalanda, De Bruyne, Mbappé i Sona. Na odwrocie tak to, moi kochani, wygląda. I cena za taki zestaw startowy to, gdzie my mamy tutaj cenę? dziewięć euro, bez jednego centa. Czyli gdzieś niecałe czterdzieści złotych, e, przeliczając na e, złotówki. Ok, czyli mamy dwa zestawy startowe. Wziąłem dwa, bo chciałbym zobaczyć, czy te same limitki można trafić, czy e, będą się różnić. Ok, teraz sprawdzimy multipaki. Też mam dwa. Zrobimy może sobie pojedynek. I w środku w takim multipaku mamy trzydzieści kart i jedną złotą kartę limitowaną. I mamy cenę pięć euro. To jest cena za multipaka.
Moi kochani, w skład tej kolekcji wchodzi Liga Europy, Champions League i Liga Konferencji. Coś nowego w tym roku mamy, tak zwana Liga Konferencji. I ogólnie powiem Wam, no, że dużo będzie nowych kart, nowych insertów, moi kochani. Tak to wygląda na odwrocie tego multipacka. Mamy też loga w tym sezonie, mamy Goal Machine, mamy takie karty jak Pro Elite. Tutaj możecie sobie zobaczyć. To jest taki a la proporczyk. Są też autografy, moi drodzy. Tutaj mamy Messiego na karcie z autografem. Tak samo można trafić karty z kawałkami koszulek. Więc dużo, dużo różnych fajnych rzeczy mamy w tej kolekcji. I ile tutaj mamy saszetek? Jeszcze sprawdzę, po ile mamy kart w jednej saszetce, bo gdzieś to widziałem, że było napisane. Tutaj mamy trzy saszetki, widzę. A skoro trzydzieści kart, no to by wychodziło po osiem, dziewięć. Nie. No jeżeli osiem mnożąc razy trzy, to wychodzi dwadzieścia cztery. A jeżeli pomnożymy trzy saszetki razy dziewięć, to jest dwadzieścia siedem. No, czyli dziesięć. dziesięć, moi kochani, no teraz jak taki przedszkolak, moi drodzy, liczyłem. E, tylko że widzę, że są różne saszetki. A, taka sprawa. W dwóch saszetkach mamy dwanaście kart. W tych. A w jednej mamy siedem. Tam, gdzie jest karta limitowana, jest siedem kart. Czyli pasuje. dwanaście, dwanaście to mamy dwadzieścia cztery. Tam jest sześć, to jest trzydzieści i jedna limitka właśnie w tej saszetce, gdzie jest siedem kart. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o multipacka. Ok, teraz mamy blisterki. W blisterku również mamy trzydzieści kart, jedną złotą limitowaną. I cena za taki blisterek to również pięć euro bez jednego centa. Mam takie cztery blisterki, więc też sobie zrobimy pojedynek. Sprawdzimy, czy zawsze ta sama limitka wpada, czy może inna. No i na sam koniec został nam display box. Ja tutaj mam dwa. I w środku mamy w takim display boxie dwadzieścia cztery saszetki. Jedna saszetka kosztowała dwa euro, czyli mamy czterdzieści osiem euro za takiego boxa, no czyli dwieście złotych.
E, po dwanaście kart w saszetce, czyli te zwykłe saszetki będą miały w środku dwanaście kart, a tam gdzie są limitki to, jak widzieliście, siedem. Jedna limitka i sześć normalnych. W środku można trafić karty Crystal Parallel, autografy i karty z kawałkami koszulek. Tutaj mamy napis właśnie na display boxie. Więc no, zobaczymy, czy uda się coś trafić. Karty z autografem trafiają się jedna na trzy tysiące sto paczuszek. Tutaj mamy pokazane to. Więc naprawdę będzie mega ciężko trafić autograf. Z Messim to już w ogóle. Więc ja już się cieszę, moi drodzy, na otwieranie. I powiem tak, ten odcinek jest o godzinie szóstej rano. Takie oznajmienie, że mam tą kolekcję. Natomiast o dwunastej zrobimy sobie pierwszy odcinek, otworzymy zestaw startowy. Też na tym samym kanale, na tym moim Łukasz Musioł, na tym dużym. Natomiast po południu gdzieś koło piętnastej, szesnastej wrzucę również odcinek na tym mniejszym kanale Łukasz M i też będzie to e, odcinek e, z Champions League. Zobaczę, czy tam otworzę dwa blisterki i zrobimy sobie, sobie pojedynek. Myślę, że tak, bo blisterków mam cztery sztuki, więc później na tym dużym też sobie zrobię taki e, odcineczek. Ok, moi kochani, to wszystko z mojej strony, e, jako takie e, zaprezentowanie kolekcji produktów, które udało mi się zakupić. E, czekam na Wasze opinie i komentarze. E, no, jak najwięcej lajków. E, odcinek i tak będzie o dwunastej, więc czy będzie pięćdziesiąt, czy będzie sto, i tak wrzucę Wam odcinek, żebyście już zobaczyli, jak wyglądają te e, karty, jak wygląda ta kolekcja, bo sam jestem mega ciekawy. Ok, to wszystko z mojej strony. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.